Czy lubicie Halloween i mroczne tematyczne imprezy? Jeśli tak, koniecznie zajrzyjcie do Tigera. Mają ogromny wybór dekoracji w klimacie Halloween. Ze wszystkich sklepów to właśnie tu znalazłam najciekawsze ozdoby. Dużo fajnych i oryginalnych kubków i szklanek, albo na przykład taki creepy obrazek z dziewczynką. Zresztą sami możecie zobaczyć. A jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi okazjami, nie zapomnijcie zaobserwować mojego profilu.